Żeby postawić kolejną kropkę w temacie emocji, to jeszcze trzeba dodać o kolejnej porcji emocji, które są z tych niżej energetycznych, które tak naprawdę nas zatrzymują i pozbawiają energii. No i zakładam, że celem naszego rozwoju, zakładam, że celem też Twojego rozwoju byłoby przechodzenie do emocji wyżej energetycznych, żeby być bardziej jakby dajną osobą dla samej siebie, a zamykanie jakby drogi czy niekarmienie tych niskoenergetycznych emocji typu apatia, depresja, żale i poczucie winy. No i tutaj mamy kolejną, nieco wyżej niż te wymienione, ale jednak nadal dość niskoenergetycznym tematem jest pragnienie. Dalej będę się posiłkować książką Technika uwalniania Davida Hawkinsa, ponieważ on bardzo dobrze jako psychiatra, psychoterapeuta, też osoba, która się rozwija duchowo, filozoficznie, bardzo dobrze to podzielił i opisał. Na razie nie spotkałam książki, która by to lepiej zrobiła. A więc pragnienia, on to nazywa żądzą, być może to jest temat, to słowo, które wynika z tłumaczenia, a może z tego, że jak sam opisuje, został wychowany bardzo w surowym protestantyzmie, więc być może też pragnienia były tak dość negatywnie tam nazywane, negatywnie, no brzmi to jednak jakoś tak bardziej moralistycznie, ale idźmy za tym i zobaczmy, w jaki sposób możemy zmierzać do naszej wolności, no bo to jest tutaj też celem podawania tych treści przeze mnie, żeby to ułatwić Tobie i samej sobie też porządkuję dzięki temu literaturę, którą czytam, tak mi to pasuje. A pragnienia mogą być też przeszkodą, często bywają. Miałam na przykład wiele razy takie doświadczenia, prowadząc sesję, że kobiety chcące zajść w ciążę tak bardzo tego chciały, że po prostu nie zachodziły. I faktycznie była taka sytuacja nieraz, gdzie kiedy odpuściły ten cel, znaczy chciały go, ale odpuściły, w sensie nie parły, nie realizowały aż tak jakby bezkompromisowo, podporządkowując całe życie temu celowi, to cel został osiągnięty. No i na ten temat tutaj autor pisze i to warto przypomnieć, że nie do końca rozumiemy, że takie bardzo totalne chcenie, pragnienie i takie przekonanie, że jak tak będę tego pragnąć, to na pewno dostanę, jak będę tak ciężko pracować, to na pewno to zrealizuję. No, może czasami się udawać po tym trudach, mękach i tak, takim właśnie umęczeniu się, ale często też bywa po prostu odwrotnie, że tak wielkie pragnienie właśnie blokuje w nas, czy blokuje w życiu osiągnięcie tego, czego naprawdę chcemy, co jest naszym celem, kiedy właśnie to pragnienie jest silne, żeby nie powiedzieć za silne, zbyt uporczywe. A W tej literaturze i wielu innych i z własnych doświadczeń wynika mi, że bardzo ważna jest przede wszystkim intencja, taka decyzja wewnętrzna na coś i zwrócenie stóp w tamtym kierunku, czyli jakby też świadomością swoją patrzenie, czy to, co robię, przybliża mnie w tamtą stronę. To w dużej mierze wystarczy. Natomiast takie masywne skupienie na tym, czego chcę, może oznaczać, że równie dobrze w tym samym czasie odbywa się wielkie skupienie na tym, czego właśnie nie mam. Czyli jest to psychologia braku i skupienie się na brakach. Pamiętamy, że tam, gdzie widzimy braki, tam może pojawić się zazdrość, zawiść, porównywanie się. Znowu nasza samoocena może się zaniżać. Może się pojawić jakieś karanie siebie, że ja tego nie mam, a inni mają. Czyli w tym pragnieniu, chceniu się tam odbywają różne rzeczy, które są tak naprawdę też mocno niskoenergetyczne, mimo że się nas zachęca do ciężkiej pracy i takie klasyczne cnoty, to właśnie jest taka ciężka harówa, można by powiedzieć. No wiadomo, że są też tematy życiowe, gdzie ta ciężka praca pewnie jest niezbędna, ale chodzi o to, żeby nie gloryfikować takich żmudnych sposobów osiągania swoich celów, jednocześnie nie dewaluować, nie odbierać wartości tym sposobom patrzenia i ustawiania kontekstu swojej osoby w życiu, które mogą określać nas na nowo i sprawiać, że w dość łatwy sposób możemy się zmienić. Łatwy, ponieważ będzie to się opierało na naszej woli, na naszej decyzyjności, na naszej intencji wewnętrznej, szczerej intencji. Więc to może być szokujące, takie podejście, bo nawet sposoby prowadzenia psychoterapii, w których jestem od lat zaangażowana, są długoterminowe i wieloletnie. I to ma sens, ja widzę, jak to bardzo też pracuje, ale zwracam uwagę na różne szybko osiągalne zmiany, kiedy odpowiednio ustawimy sobie optykę patrzenia. Bo jeśli się skupimy na ciągłe siedzenie w przeszłości, ciągłe wszystkiego wiązanie z matką, ojcem i różnymi przeżyciami, jak się skupimy na tym, że jesteśmy ofiarą traum takich czy innych, no to można powiedzieć, że to też jest mocno ograniczające i mocno nas zniewalające i zamykające oczy na to, co ja naprawdę teraz mogę i chcę osiągnąć, a nie na ciągłym rozliczaniu się z przeszłością i ciągłym wracaniu, a nawet, żeby nie powiedzieć tłumaczeniu przeszłością tego, czego obecnie na przykład nie robię. I wydaje mi się, że jest to taka perspektywa warta rozważenia, nawet jeśli budzi w tobie teraz, jak słuchasz, protest, że można coś łatwo, bez wysiłku, a nie w bólach i cierpieniach osiągać. Ja nie mówię o tym, że pewne tematy wymagają jakiejś pracy wykonania, ale mi bardziej chodzi tu o intencję tą, gdzie w tle działa jakieś poczucie winy, że jakbym coś łatwiej osiągnęła albo chciała łatwo i lekko funkcjonować w swoim wnętrzu, to to znaczy, że jestem jakimś leniem, jakimś egoistą, a przecież tak nie można.
Jeśli bym chciała się nastawić na to uwolnienie takiego oporu w sobie przed przyjmowaniem, otwartością, takim zaufaniem, taką pewnością, wiarą, że skoro się pojawiłam na tym świecie, to pewnie w jakimś celu i sensie, więc i tutaj bym chciała otwierać i przyjmować, zapraszać. A na przykład mogłabym chcieć zamknąć jakieś właśnie te pomysły o tym harowaniu, bólu, cierpieniu, takim właśnie wznoju, osiąganiu różnych rzeczy. No to może pojawić się właśnie poczucie winy, chęć ukarania się albo zawiść innych osób, że wszyscy się tak harają i męczą, a ja tu tak w lekkości <laughs> i wolności żyję. Więc jak widzisz, nie jest to takie proste i warto dokonać takiej podobnego zastanowienia się, redefinicji, co to znaczy pragnąć. W pragnieniach jest też takie nastawienie, takie pragnienie posiągnięcia czegoś. Chcę coś posiadać. I okej, są takie etapy życia, gdzie też skupiamy się na zakupieniu stołu, krzeseł, posiadaniu pewnych rzeczy, żeby móc funkcjonować. Ale tutaj mówię bardziej o utknięciu w takiej idei, że posiadanie czegoś da nam właśnie poczucie szczęścia albo poczucie wartości. Oczywiście reklamy firmy na tym też bazują, chcą nam wzbudzić taką ułudę, że jak będziemy, nie wiem, palić takie papierosy, a nie inne, jeździć tym, a nie innym samochodem lub ubierać takiej marki ubrania, a nie inne, to będziemy jakby w takiej lepszej kaście ludzi, którzy są o lepszych wartościach i być może właśnie to jest nam tak zasiewane, żeby ten czar tej marki na nas spłynął. Taki glamour tej właśnie marki i wtedy jest jakoś, jak coś jesteśmy lepsi. Oczywiście jak się z tego wyzwolimy, to no, przybliżamy się do pewnej wolności od nadawania nam przez innych jakichś pomysłów, czy dawania nam przez innych pomysłów, że staniemy się lepsi, bardziej wartościowi, bliżej samych siebie, jak będziemy robić to, co inni nam mówią, albo ubierać to, co inni nam mówią. Czyli tutaj kolejna sprawa do redefinicji, na ile pragnienie posiadania różnych rzeczy, posiadania też jakichś takich, a nie innych nawet zawodów lub pozycji w tych zawodach, na ile może to wynikać z poszukiwania czy zastępowania poczucia wartości poprzez te działanie, a na ile jest to jakiś cel, który osiągamy po drodze do jakiegoś naszego celu. Czyli inaczej mówiąc po drodze, czyli nie przywiązujemy się do tego posiadania tych danych rzeczy, czy samochodów, czy podróży, czy domów, czy ubrań, Nie przywiązujemy się w sensie, nie stanowi to o naszej wartości, ponieważ wiemy, że nasza wartość jest po prostu w nas dana nam, ona jest zawsze, zawsze, zawsze dostępna, tylko my się musimy o tym dowiedzieć. Oczywiście nasz umysł może protestować, jak to, czyli czy ja mam zrezygnować z tych fajnych różnych rzeczy, które, czy też fajności tego, że noszę jakieś markowe buty, czy tam jakieś inne markowe rzeczy. No pewnie, że nie, możemy sobie z tego korzystać, ale warto tutaj zobaczyć, że oprócz korzystania sobie właśnie z różnych rzeczy, które są, to nie musi się wiązać z tym, że jak tego nie będziemy robić, to staniemy się w naszych oczach bezwartościową osobą. I ta nasza wartość może być wewnętrzna, przyjęta bezwysiłkowo i z łatwością, bo ona tam po prostu już jest, a my mamy te wszystkie obudowania, takie trochę jesteśmy oduczeni jesteśmy tego, żeby po prostu to widzieć w taki bardzo prosty, bezpośredni sposób. No i tutaj właśnie autor nam, ten nasz psychiatra i psychoterapeuta, naukowiec David Hawkins przypomina, reflektujemy to na nowo, jak wielką moc, i to podkreślam jasno, moc mamy w sobie poprzez podejmowanie decyzji, poprzez naszą zdolność do wybierania, co ja teraz uważam za ważne, co teraz jest dla mnie istotne, co już nie jest, czego nie będę kontynuować. W tym sensie nasze pragnienia, że jakby zmienia się to jakby podejście do pragnień, czyli od tego etapu trochę niższych tych energii, gdzie posiadanie jakiejś rzeczy, ubranie się w coś dawało mi poczucie, że przynależę do lepszej kasy, jestem lepszym człowiekiem, poprzez działanie, czyli jakieś zdobywanie czegoś, jakichś zawodów, budowania, nie wiem, podróżowania, przeprowadzek, robienia, działania, do bycia, czyli bycie byłoby taką inną formą naszego jednak ja. Tutaj pojawia się takie określenie jak nasze większe ja, takie ja, które nie jest przywiązane do posiadań, do kupowań. Oczywiście korzysta z tego, korzystamy, ale nie stanowi to, jak już podkreślałam, o naszej wartości, czy ja coś będę miała, czy nie miała, zrobię to, czy nie tamto. I tu się otwieramy faktycznie na takie nieuwarunkowane zewnętrznymi działaniami, czyli pojawia się taki rodzaj egoizmu dobrego, czyli takiego, który właśnie, gdzie wracamy do siebie, ale to jest taki egoizm, który tak naprawdę przekracza nas, no bo tutaj jeśli my czujemy się wartościowymi osobami, lubimy, kochamy siebie, no to i kochamy innych, to możemy promieniować tą energią dalej, więc to jest coś więcej, o takiej energii, do której też ludzie lgną, no, wolimy być z osobami promieniującymi taką energią niż energią żalu, apatii, depresji. Przypuszczam, że wychodzimy z takich spotkań, oczywiście towarzyskich, z innymi zasobami.
Czyli tutaj tak naprawdę wychodzimy z takiego egoizmu, jakim bym określała takie właściwie taki egoizm, który się karmi poczuciem winy, poczuciem kary, niską poczuciem wartości. Tu wychodzimy do dbania o siebie, czyli przekształcamy jakby ten sposób bycia ze sobą na taki, gdzie zwalniamy się z wszelkich poczuć winy, kary, co zostało nam tam wcześniej gdzieś zapodane, nabyliśmy, nabyłyśmy, nie potrzebujemy już tego. I zamiast walki o coś, bo walka o coś to jest ten egoizm związany z żądaniem, z pragnieniami, takim właśnie, że muszę to mieć. Tu jest też samoobwinianie, jak czegoś nie mam, a ktoś ma. Czyli tu się pętlimy w jakimś takim właśnie folgowaniem sobie właśnie w tego typu karceniach siebie. I przechodzimy do zupełnie innej perspektywy, czyli jeśli ja mam w sobie już z racji swego pojawienia się na świecie, jeśli przyjmę taką perspektywę, wartość, no to już nie muszę tej wartości zdobywać, udowadniać, ja ją po prostu mam, więc tutaj odpada nam już pewien proces zdobywania i walki o coś, a otwiera nam się perspektywa definiowania, co ja chcę. Definiowania, sprecyzowania jak najlepiej, żeby nasz umysł, nasz mózg, nasze całe ciało, nasze wszelkie połączenie ze wszechświatem to zobaczyły, przyjęły do wiadomości. No i to jest ta intencja. Intencja podkreśla się bardzo również w różnych religiach, w jodze, różnych rozwojach duchowych. Wydaje się to oczywiste. W terapii też pytamy o cele terapii. To tak naprawdę jest pytanie o intencję, z jaką się osoba pojawia. Jeśli osoba się pojawia i nie ma żadnych intencji, no to można pytać, no nic za tą osobę tych intencji nie stworzy, więc proces wewnętrzny nie będzie się mógł realizować, skoro nie ma kierunku nadanego. Więc zobacz, jakie to ciekawe, że ta niskoenergetyczna emocja zwana pragnieniem, żądzą właściwie, bo to trzeba by też różnicować między pewnie takim żądzą, roszczeniem, ja chcę to mieć, bo inni też mają, a ja nie mam, a więc jestem gorsza, a będę lepsza, jak będę to miała, bo inni mają. Tutaj mamy zapętlenie i totalne utkwienie, a przejście, czy takie otwarcie się na proces otwierania na siebie, taki bezgraniczny, no bo jeśli jestem tu i jestem taka, jaka jestem, no to tu nie muszę nic robić z tym. Mogę jedynie nazywać, mogę coś odpuszczać, mogę korzystać ze swojej decyzyjności, czyli tej części sprawczej, której właśnie tak wypatrujemy w rozwoju swoim i nieoceniającej części sprawczej, gdzie bardzo blisko już jest po prostu taki skok do tych wysokoenergetycznych emocji, jakim jest akceptacja, pokój wewnętrzny, taka miłość do siebie, ten self-care, taka samoopieka wynikająca z dbałości, takiej czułej dbałości, nie dlatego, że mam jakoś wyglądać, ileś ważyć, żeby się podobać komuś, czy spełnić jakieś tam oczekiwania osób, które tworzyły siatkę Właśnie te tabele wagi albo panów, którzy sobie usiedli kiedyś ileś lat temu i utworzyli definicję właśnie BMI. <laughs> Także uwalniamy się od tego i po prostu przechodzimy dalej. Jeszcze zdanie na koniec. Pamiętaj i zobacz, jaką siłę ma, bo pewnie to wiadomo, nie musimy udowadniać, że nieświadomość jest, podświadomość. Jaką siłę właśnie, siłę, moc mają nasze przekonania. My tego tak nie do końca sobie uświadamiamy. Na przykład jest wiele osób, które powtarzają jak mantrę: moje związki się nie udają, nie mogę znaleźć dobrej pracy, albo jakieś inne rodzaje przekonań, w które święcie wierzymy, a im bardziej święcie w nie wierzymy, tym bardziej one się spełniają. Jest takie <laughs> też przysłowie o samospełniającej się przepowiedni, takie określenie. Można powiedzieć, że to jest takie, wydaje się, dość logicznie, nie musimy nawet teraz sięgać do jakiejś głębokiej nauki. Jeśli nasza uwaga, nasza energia jest skupiona na widzenie siebie i świata, na przykład pod tytułem moje związki nigdy się nie udają, no to to będziemy wypatrywać, na to będziemy zwracać uwagę, to będziemy wzmacniać i taki obraz siebie będziemy wypromieniowywać na zewnątrz, a więc możemy w związku z tym przyciągać osoby, z którymi nam się te związki nie udadzą, co potwierdzi nam teorię, że moje związki się nigdy nie udają. A więc nieświadomość ma wielką moc. Ona jak dżin z butelki, to cytat z tej książki, spełnia nasze życzenia i będzie dbała o to, żeby nam się to przekonanie potwierdzało. Czy jakkolwiek to dziwnie ci brzmi, to tak właśnie jest. Wtedy będziemy mogły się nad sobą użalać, że związki mi się nie udają. Można przeżywać swoje urazy, zazdrość, zawiść, pragnienia, że inni mają, a ja nie mam. I mieć wszystkie korzyści związane z tym, że właśnie karmimy się niskimi tymi energiami, emocjami. Tym korzyściami jest właśnie takie poczucie zwolnienia się z tego, że z tego ryzyka podejmowania zmiany chociażby i pewnie inne jeszcze rzeczy, których tu nie będę wymieniać, bo każdy pewnie swoje by powody tutaj odkrył. Jeśli tylko zada pytanie, po co mi jest takie przekonanie i po co mi te emocje zazdrości, zawiści, użalania się nad sobą. Czyli przyglądamy się wtedy odważnie, czyli bierzemy odpowiedzialność jakby za to, co mamy, bo to jest też okej posiadać tego typu myśli, przekonania, ale patrzymy też, jaką rolę one mają odgrywać w naszym życiu. Czy chcemy to kontynuować? Co dalej z tym zrobimy? Czy chcemy kontynuować obraz siebie jako właśnie pechowej osoby, którą spotykają same paskudne rzeczy i jak bardzo nieuczciwy i zły świat jest wobec nas? Czy być może chcemy iść właśnie na rozdrożu w drugą stronę, w inną stronę, gdzie nasze samopoczucie będzie lepsze, gdzie będzie poczucie satysfakcji, spełnienia, otwarcia własnych granic między sobą a ludźmi, gdzie nie będziemy brać odpowiedzialności za uczucia, emocje innych, zostawimy to innym, żeby je sobie brali, a my pozwolimy też na to, że idziemy swoją drogą, możemy być lubiani, nielubiani, nie stanowi to o nas, o naszej wartości. Co Cię bardziej na ten moment ciekawi? Masz prawo do różnych dróg.